Czasami prosimy, coś robimy i w biegu zapominamy, że należy powiedzieć dziękuję w różnych takich normalnych sytuacjach dnia codziennego. Nauczyciele muszą uczyć wdzięczności swoich uczniów, więc muszą jej sami doświadczać, ale też muszą oni innym instytucjom powiedzieć dziękuję. I dzisiaj podziękowali wojewodzie, podziękowali marszałkowi, bo bez tych instytucji, które wspierają oświatę i są z nami na co dzień, pełen rozwój nie byłby możliwy.
Warto czasami posłuchać samego środowiska nauczycieli, jakie są ich oczekiwania, jakie są ich potrzeby, co należy reformować, w jaki sposób reformować, żeby tym ostatecznym, najważniejszym ogniwem, jakim jest dziecko, mogło być właściwie i dobrze przygotowane do dorosłego życia.
Halina Karbownik, nauczyciel w Zespole Placówek Oświatowych w Szkole Podstawowej w Piekoszowie.
744 odznaczenia państwowe, w tym medale podpisane decyzją prezydenta i ministra edukacji narodowej, 79 nagród kuratora oświaty, 3 nagrody ministra. No i mamy również po raz kolejny w województwie świętokrzyskim nauczyciela, który otrzymał najwyższe na ten moment wyróżnienie w oświacie, czyli honorowy tytuł profesora oświaty.
Nie spodziewałam się, że tak podniośle, tak uroczyście to wszystko będzie się odbywało. Cieszę się bardzo i jestem dumna, że jestem nauczycielem, że mogę pracować, że mam tą pracę i że mogłam dzisiaj znaleźć się z tymi wszystkimi ludźmi tutaj właśnie w tym pięknym miejscu.
Również i medale Komisji Edukacji Narodowej, o które wystąpiłam ja z własnej inicjatywy, dla komendanta wojewódzkiego policji, dla dyrektora telewizji, dla starostów, dla wójtów, dla pana Kazimierza Wojnowskiego, prezesa Fundacji z Wrocławia. To jest, pokazujemy, że prosimy o pomoc, ale umiemy powiedzieć dziękuję. Miejsce, w którym się spotykamy, też jest przeze mnie wybrane świadomie. To jest też podziękowanie dla samorządu województwa świętokrzyskiego za to, że podjął trud, wysiłek, że mamy przepiękne centrum Leonardo da Vinci, którego nam zazdroszczą i zazdrościć, mam nadzieję, będą w innych województwach. Chcemy go nauczycielom pokazać, aby oni przywieźli tutaj swoich uczniów, abyśmy promowali to, co nasze, to, co świętokrzyskie.
Ja do tych podziękowań chciałbym dołączyć życzenia za wielki wysiłek, za trud, który Państwo wkładają, żeby wśród wielu uczniów odnaleźć tych zdolnych, tych najzdolniejszych, żebyście pobudzali ich kreatywność, żebyście starali się zachęcić ich do zadawania pytań, żebyście umieli znaleźć odpowiedzi na te pytania. Życzyć, żebyście byli nie tylko nauczycielami, nie tylko wzorcem i drogowskazem, ale także mentorem, a jeśli to możliwe, przyjacielem młodego człowieka. I kochajcie swoją pracę, miejcie satysfakcję z niej, spotykajcie się w życiu z przykładami wdzięczności, podziękowań, oby ich było jak najwięcej.